Jak opisałabyś swój styl w trzech słowach?
Minimalistyczny, elegancki i classy.
Mój styl w trzech słowach: o, miszmasz, że raz y, będą y, w jeden dzień takie lata dziewięćdziesiąte, a w drugi mogę być totalnie w ogóle w dresach, a w trzeci to w ogóle jeszcze jakieś takie bardziej classy, więc ja myślę, że miszmasz, messy, bo na co dzień ja po prostu chodzę e, w dresach, w rozwalonych włosach. Trendy! Powiem tak, że jednak e, nie mam jakiegoś takiego swojego oryginalnego stylu, tylko raczej czasem lubię się w te trendy gdzieś tam wpasowywać, nie do przesady, bo jednak e, nie zawsze mi się wszystko podoba, ale, ale, ale czasem tak jest, więc tak.
Kowbojski, bo uwielbiam kowbojki i w ogóle kapelusze, wszystko. Luźny, bo lubię dresy i lubię, jak mi jest wygodnie. I jakie trzecie słowo? Też czasem szalony i odważny.
Swojska?
Swojska, elegancka, crazy.
Co uważasz za najbardziej niedoceniony trend ostatnich lat?
Najbardziej niedoceniony trend? Myślę, że akurat wszystkie, które mam na myśli, są w miarę docenione. Ciężko jest mi powiedzieć tutaj. Ciężko jest mi powiedzieć.
To ulubiony.
E, ulubiony trend? Myślę, że oversize'owe marynarki, wszystko co jest oversize'owe, ale to chyba nawet widać.
Tejpowanie.
Dla mnie zawsze trendem były kowbojki, a dopiero teraz są znowu w modzie.
Jakie trzy rzeczy zawsze masz w swojej szafie?
E, trzy rzeczy to jest na pewno gdziekolwiek jadę, jest to czarny blazer, zwykła czarna marynarka, jeansy i biały top i to jest zawsze
E, oversize marynarkę. To jest must have. E, te buty, kocham je. One są na wysokim obcasie i na a, platformie, musi być platforma. Um, I klasyczna torebka.
Zawsze mam jeansy, dresy i bluzę.
Dresy, y, stroje do ćwiczeń i topiki.